Hejka, tutaj Pichał. Są takie odcinki kreskówek, które tak przeciągnęły strunę, że wywołały kontrowersje i zamieszanie pośród dużej części społeczeństwa. Odcinek SpongeBoba o tytule Luli Luli Małżyku przedstawia nam SpongeBoba i Patryka, którzy znajdują malutką małżę i decydują się nią zaopiekować. Wiem, że może to zabrzmieć dziwnie, ale wiele osób wkurzyło się, że SpongeBob reprezentuje homoseksualizm i zarzucono mu, że jest gejem, a przecież bajka nie ma prawa demoralizować dzieci. O co chodzi? SpongeBob zamienia się tutaj w przysłowiową matkę, a Patryk w ojca. Gąbka zajmuje się domem, robi pranie, nieustannie jest w ruchu i ma dodatkowo dziecko na głowie. Patryk chodzi do pracy, nie ma go całymi dniami, a po powrocie kładzie się spać, nie docenia pracy SpongeBoba i ma gdzieś swojego dzieciaka. Nie dość, że widzimy tutaj ignorancję męża, to jeszcze zarzucić można twórcom upokorzenie kobiet jako kury domowej oraz przedstawienie jednopłciowego modelu rodziny jako funkcjonującą część społeczeństwa. Przez to odcinek wiele osób uznaje jako niepojęty, a w Polsce spotkał się z krytyką. Czy to słuszne zarzucenia? Nie mi to oceniać, ale odcinek zostanie nam w pamięci na długo. To odcinek o najbardziej kontrowersyjnych odcinkach kreskówek. Kolejną kontrowersję znajdziemy w Gumballu i przedstawia nam on Richarda, który zamienia się i staje się transwestytą. Tak, nie jest to żart. Wystarczy, że spojrzymy na scenę, kiedy ojciec bohaterów robi swoją magiczną przemianę w jak na niego seksowną szprychę. W tym odcinku chłopaki podejrzewają go o zdradę Nicole i śledzą jego wszystkie ruchy. Wychodzi na jaw, że zmienia swoją płeć i zamienia się w kobietę, bo chce zdobywać przyjaciółki, ponieważ z facetami nie potrafi się dogadać. Kontrowersji dodaje fakt, że wszystkie osoby z jego grona też tak naprawdę były facetami, nie czuły się dobrze w towarzystwie ludzi tej samej płci. Gdy jednak dowiadują się o swoich prawdziwych tożsamościach, uważają, że jedynym wyjściem jest przebranie się z powrotem za kobiety i udawanie, że nic się nie wydarzyło. Odcinek wywołał taką burzę hejtu, że zakazano go w Rosji oraz Bułgarii. W Polsce chyba też, bo w telewizji go nie było i nie znajduje się na HBO Max. Jeśli zostawicie tutaj z 3000 łapek, to nagram o zakazanych odcinkach z kreskówek, strzelcie suba po więcej. Następny odcinek pochodzi z Harmidomu i nazywa się on Zimowe Szaleństwo. Debiut homoseksualnych rodziców Czarka to powód, dla którego o odcinku stało się bardzo głośno. Wywołało to niejedno rozczarowanie, kiedy wyszło na jaw, że to dwóch facetów potrafi wychować tak porządnego i mądrego chłopaka, jakim jest Cezary. Poruszono tu ważną problematykę, w jakiej panowie młodowscy są nadopiekuńczy i tak martwią się o dziecko, że zabraniają mu wiele normalnych rzeczy i zwracają uwagę na wszystko, co ogranicza i denerwuje chłopaka, a szokuje Hirka. Ostatecznie rodzice rozumieją swój błąd i problematyka tego odcinka jest naprawdę fajna. Dlaczego takie kontrowersje pojawiły się, tłumaczyć nie muszę, dlatego w Polsce i innych państwach uczulonych na temat homoseksualnej pary emisja odcinka jest wstrzymana na Nickelodeon. U nas znajdziemy ją tylko na Netflixie, co trochę to przykre, bo przekaz tutaj to jeden z lepszych, jaki w Harmidomu miał miejsce.
Na końcu naszej listy pojawia się odcinek ze zwariowanych melodii, w której, jak może wydawać się z pierwszego spojrzenia, propagowano nazizm oraz kult Hitlera. Zauważyć w nim możemy wiele kaczek, które są żołnierzami armii niemieckiej ideologii, samego jego przywódcę zrobionego na styl zwierzaka i postaci salutujących znanym nam każdemu dobrze znakiem. Odcinek w skrócie przedstawia nam działania Hitlera, jego dzieciństwo, dzień urodzenia i jak w ogóle doszło do tego, że stał się tym, kim jest. Propaganda, jaką głoszono, strach ludzi, całość wydaje się przerażająca. Jeszcze większej kontrowersji dodaje fakt, że odcinek miał premierę w 1942 roku w trakcie trwania tych wszystkich wydarzeń. Ostatecznie całe nazistowskie wojsko zostaje pokonane przez amerykańską brygadę kaczek, oni atakują ich ostrzałami, zwyciężając nad wrogiem. Cóż, sceny zawarte tutaj były tak straszne, że zmieniono je, żeby potem mogły normalnie zostać wyemitowane. Niestety pomimo poprawek odcinek jest pomijany w jak największym stopniu i za dużo o nim się nie mówi. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego. Hej hej!